Znaczy jest pewna rzecz y, bardzo ważna do podkreślenia, że jeżeli nie zmienimy my jako Europejki czy Europejczycy swojego myślenia, nie przestawimy się na tamtą kulturę, to my jej nigdy nie zrozumiemy. Na przykład y, tutaj w Polsce cały czas słyszymy, że Arabowie nie mają szacunku do kobiet, bo każą im zakrywać włosy. Czy, drodzy Państwo, widzieliście kiedyś włosy prawdziwej Arabki? One są po prostu tak bujne, tak piękne, że one zwracają uwagę. I to jest, to jest właśnie to, że one, no, żeby nie kusić, no to muszą.
Niemniej jednak, wiesz, no my nie musimy tego rozumieć, wystarczy, że my to zaakceptujemy i uszanujemy, tak?
Tak.
My się różnimy i okej, w tym nie ma nic złego, więc wiesz, no jesteśmy też tutaj, rozmawiamy o tym, żeby pokazać, że to jest inaczej niż się wszystkim wydaje, tak? Niż te straszne okładki książek, które jak wchodzimy do jakiejkolwiek księgarni w Polsce, to z tych okładek krzyczą takie straszne tytuły. To tak nie jest, to jest fikcja literacka.
Ja może przytoczę
Nawet te imiona i nazwiska tych, bo to z reguły kobiety piszą, tak? Jest jeden autor, autor, autor mężczyzna, nawet te, te imiona to jest często jakaś...
fikcja.
Tak, to one są wymyślone, tak? To pisze jakaś Krystyna Kowalska, mm. czy jakaś inna pod pseudonimem, że ona jest jakaś tam Aisha, czy inna, tak? I tutaj te kobiety czytają te i myślą, że to tak jest. Nie jest.